Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj troszeczkę może inaczej, ponieważ postaram się Wam opowiedzieć cały tydzień, miniony tydzień mój akwarystyczny, czyli liczony od podmiany do podmiany. Jak wiecie, zazwyczaj ja robię podmianę w niedzielę, więc ten dzień uważam za taki punkt, w którym robię jakieś zmiany, ewentualnie po prostu w dalszym ciągu stosuję te moje ustalenia, które sobie do tego akurat zbiornika wybiorę. A więc standardowo 45 litrów RO wody, do tego 12 gram mineralizatora i po podmianie, bo w dzień podmiany zawsze daję nawozy po, wpadło 4 ml vimi Alin Red. Dlaczego vimi Alin Red, skoro stosuję zawsze vimi Alin One? A dlatego, że jest tam więcej żelaza, jest tam więcej właśnie mikroelementów, też inny jest stosunek fosforu do azotu i taki po prostu plan sobie przyjąłem, że w dzień podmiany podaję vimi Alin Red, a w pozostałe dni podaję tą samą dawkę 4 ml, ale vimi Alin One, która, jak wiecie, tam jest całkiem inny, można bardziej powiedzieć, dobrany stosunek między azotem i fosforem i potasem. Do tego jest mikroelementów przez pół. Jak wiecie, jeszcze w momencie, gdy robiłem testy, to zawsze tego żelaza mi brakowało, musiałem podnosić dawki nawet 6 czy tam 7 ml nawozów, a teraz przy 4 ml udało mi się osiągnąć taki efekt, jaki widzicie na załączonym obrazku. Dlatego tej metody się na razie trzymam, skoro to wszystko działa. Oczywiście można też powiedzieć, że glony są, bo tego się w moim przypadku nie da uniknąć, ale już jest o wiele lepiej. Po podmianie zrobiłem oczywiście delikatną przycinkę, ale to dotyczyło głównie rotali, co widzieliście, tam gdzieś drobne, delikatne były przycięcia innych roślin, chyba pogestemon, z tego co pamiętam, też był przycięty. No i tak to wyglądało. Później zobaczycie też zbliżenia, jak to wygląda i o co mi chodzi. A mianowicie gdzieś w połowie tygodnia, czyli gdzieś między środą a czwartkiem, zauważyłem, że pojawiły się nitki i może gdybym w tym momencie dołożył jeszcze właśnie w połowie tygodnia zamiast Vimi All in One dawkę Vimi All in Red, czyli zamienił, może i by to wszystko było ok, ale zauważyłem właśnie, że im bliżej końca tygodnia, czyli bliżej tego dnia, gdzie robię podmiankę, zaczęły się pojawiać nitki, no zaczęło się pylenie na szybach. W tym tygodniu postaram się właśnie zastosować tą metodę, że jeszcze w połowie tygodnia dorzucę zamiast Vimi All in One Vimi All in Red i zobaczymy, jak to będzie wyglądało, czy będzie jakaś poprawa. Drugą rzeczą, którą zrobiłem, to całkowicie już pozbyłem się Pistii. Czy ona mi pomogła wyjść z tej sytuacji takiej, można powiedzieć, beznadziejnej wcześniej? Nie wiem, ciężko mi jest to ocenić. Nie wiem, ile ona zjadła i czy po prostu ze względu na to, że była w tym zbiorniku, nie zrobił się właśnie ten brak któregoś z makroelementów, który właśnie przyczynił się do powstania nitek i pylenia na szybach. Tego to nie wiem, zobaczymy w tym tygodniu, ponieważ Pistii, tak jak mówię, już nie ma i w połowie tygodnia dorzucę właśnie, zamienię ten Vimi All in One na Vimi All in Red. Na zbliżeniach, tak jak mówię, zobaczycie sobie, jak sytuacja wygląda. Tak jak mówię, są glony i tego się nie da na razie w moim przypadku wyeliminować, ale dobra i pozytywna sprawa jest taka, że razem z glonami rosną też i rośliny. Zauważyłem też, że bakopa i co po niektóre zielone, zwłaszcza rośliny, są poobgryzane. Nie wiem, czy to ta moja wredna molinezja się do tego przyczyniła, czy jakieś inne ryby, czy jakieś braki. Ciężko mi jest ocenić. Zobaczymy w późniejszym czasie, jak to będzie wszystko wyglądało. Przy tej podmianie przymierzyłem się też do wycinki, może troszeczkę bardziej takiej agresywnej niż do tej pory stosowałem. Wyciąłem staurogynę, wyciąłem też alternatę Rosanerving, też pięknie rosnącą Rotale Bonsai. Przyciąłem, porozsadzałem ją, można powiedzieć, że z tych kilku krzaczków, które obecnie widzicie, udało mi się dość pokaźne poletko mojego akwarium obsadzić. Do tego pozbyłem się tej Ludwigi, która mi nie chciała w ogóle rosnąć. No i oczywiście rotale jak najbardziej przyciąłem, gdzieś tam ją porozsadzałem, zagęszczać ją nie zagęszczałem, bardziej upchałem tam w tylnią część akwarium, gdzie ostatnio też ją tam rozsadzałem. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o zmiany w roślinach. Aha, jeszcze Przyciąłem, można powiedzieć, tak jak staurogynę w środkowej części do zera, tak samo i lobelię, ale lobelie w przeciwieństwie do staurogyny kilka tam gałązek wsadziłem z powrotem w podłoże, żeby to nie było za bardzo łyse. Przez to, że wyciąłem staurogynę, odsłoniłem troszeczkę ten mój biedny kamyczek, który nie dość, że jest porośnięty glonami, to jeszcze na dodatek odsłoniłem moje anubiasy, które no też są zaglonione, ale można powiedzieć, że jak odrosła bakopa z tyłu zbiornika, to ten kamyczek no niestety zniknął w tym gąszczu. No i też rośliny, które wcześniej troszeczkę kulały, tak jak ten mój orzech wąskolistny zaczął ładnie rosnąć i coraz ładniejsze jakościowo są też listki, mniej zaglonione. Pogostemon erectus, no też nie mam się czego przyczepić, bardzo fajnie to wszystko pozarastało. Rotala bonsai, o której już wcześniej wspominałem. Też wyciąłem alternatę Rosanerving, z tym, że oczywiście poobrywałem te wszystkie zaglonione listki i najładniejsze części tej rośliny wsadziłem z powrotem w podłoże. No i tak to się wszystko przedstawia na dzień dzisiejszy. Za chwileczkę przejdziemy do momentu, gdzie już będziecie mieli zamiast zbliżeń pokazane już akwarium po przycince, po tym, można powiedzieć, takim porządkowaniu niedzielnym. No i mam nadzieję, że Wam się spodoba nowy wygląd zbiornika. Nic tam nie zmieniałem, że tak powiem, jeżeli chodzi o miejsca posadzenia roślin. Szczerze mówiąc, obawiałem się troszeczkę takiej mocniejszej przycinki, ale mam nadzieję, że <laughs> nie będzie powtórki z rozrywki. Postaram się takimi, można powiedzieć, sekcjami wycinać te rośliny, chociaż nie jestem tego zwolennikiem. Moim zdaniem, jeżeli tniemy, to powinniśmy ciąć wszystkie rośliny, tylko że tu już jest więcej zabawy, ponieważ najlepszą metodą to jest właśnie powyrywanie tych roślin i powsadzanie od nowa szczytów. No ale gdybym miał to robić praktycznie co tydzień, no to troszeczkę byłoby to uciążliwe. Skalary powróciły do składania oczywiście ikry, co troszeczkę, że tak powiem, przeszkadza mi to w coniedzielnych porządkach, ale po nocy już ikry praktycznie nie widać, więc mogłem się zabrać za tą podmiankę. Znika, czy inne ryby zjadają, czy ta wredna molinezja, bo teraz wszystko, co złego się dzieje w akwarium, to zwalam na nią. Też zauważyłem, że rozbora jedna miała poobgryzane płetwy.
No i nie dość, że mi 3 zostały, to jeszcze są tępione pewnie przez tą molinezję. W momencie wyrywania Pogostemona erectusa tydzień temu, jak i tym razem wyrywałem Rotale Bonsai czy Alternanthera Nerving, zauważyłem, że dużo jest w podłożu tego dziadostwa, więc postanowiłem z powrotem uruchomić mój ten filtr podżwirowy. Nie wiem, na ile on tak naprawdę czyści to podłoże, czy w ogóle czyści, ale dla świętego spokoju uruchomiłem go z powrotem. Też nie zauważyłem, żeby i w momencie, gdy miałem go założoną siatkę na niego i zaciągał wodę ze zbiornika, żeby jakoś bardziej czystsza była ta woda, więc po prostu powróciłem do starej metody. Może to się wszystko poprawi. Może też te glony, które, te zielenice punktowe są spowodowane tym, że właśnie ten cały syf zalega na dnie zbiornika, dlatego może te wszystkie rośliny od dołu są brzydkie, a od góry te świeże przyrosty są coraz ładniejsze. No nie wiem. Pewnie jak zwykle zapomniałem kilka istotnych rzeczy, które chciałem przekazać, jak to zawsze bywa. W momencie, gdy przygotowywuję się do filmiku, to wszystko mi się w głowie układa, a jak już przyjdzie do nagrywania samej narracji, no to wychodzi jak zwykle. Ale mam nadzieję, że dość to spójnie wyszło i myślę, że nie przenudzałem za bardzo. Postaram się jeszcze w tym tygodniu wrzucić, oczywiście wiem, że nie wszystkich to interesuje, ale filmik odnośnie akwarium morskiego. Słuchajcie, tam są dosyć duże zmiany. Przybyło bardzo dużo korali w porównaniu do tego, co miałem. Praktycznie dwukrotnie zwiększyła się ilość tych korali, ale to już tak jak mówię w filmiku odnośnie akwarium morskiego. Na dzisiaj myślę, że to wszystko. Oglądajcie następne filmiki i zobaczymy, jak faktycznie, czy ta staurogena wycięta, czy lobelia już odrosną bardzo fajne, świeże. Plan jest taki, żeby w następnej kolejności przyciąć tę staurogenę po bokach. Rotala jest na bieżąco przycinana, bakopa też w zależności jak odrośnie, Pogostemon erectus również. No, zobaczymy, jak to wszystko będzie odbijało. Mam nadzieję, że oczyści się skałka, oczyszczą się też anubiasy, chociaż nie widzę ich w tamtym miejscu z tego względu, że jeżeli staurogena odrośnie, to je zasłoni. One się też zlewają razem z tą rotalą czy bakopą tam z tyłu, więc to nie jest dobre miejsce dla nich. Faktycznie też dobrze ktoś tu zauważył, że tych skałek w ogóle już nie widać, jak te rośliny odrosną. I druga sprawa, że Tam była też uwaga odnośnie tego, żeby troszeczkę większe te skałki wsadzić. Zobaczymy, to jak mówię, przymierzam się do troszeczkę zmiany w tym akwarium, bo chcę dosypać o wiele więcej żwirku. Jak wiecie, też nieraz wspominałem, że no jest problem z posadzeniem czasami roślin, ponieważ w niektórych miejscach jest bardzo mało tego żwirku. Praktycznie już dotykam siatki, która przykrywa filtr podżwirowy, na który jest wysypana lawa. No i tak to się wszystko prezentuje. Nawet miałem taką zajawkę, żeby w momencie, gdy ten filtr podżwirowy nie działa, dać coś pod korzenie, coś powsadzać do żwirku, ale nie miałem nic w domu. To jest jedna sprawa. Dwa, że też nigdzie nie było tutaj na miejscu dostępne jakieś tam nawozy takie typowo w podłoże, więc zaniechałem tego i uruchomiłem filtr podżwirowy. Dobra, myślę, że to wystarczy. Jeżeli mi się coś przypomni, to standardowo w następnym filmiku albo zacznę spisywać sobie wszystkie bieżące tematy na karteczce, żeby jakoś to spójnie wszystko opowiadać. A więc co tu dużo mówić. Dziękuję za oglądanie, jeżeli ktokolwiek dotrwał do końca. Pozdrawiam Was, życzę powodzenia i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć.